Jesteśmy w drodze do Olsztynka, jedziemy na ten jarmark. Jest ze mną Grudzień z tyłu.
Tak, jestem, cześć.
Jest do mnie podłączony, także fajnie pogadamy trochę w dwójkę. W ogóle bardzo fajnie jest się przejechać też motocyklem w grudniu z Grudniem. <laughs>
No trzeba, trzeba.
W każdym bądź razie normalnie bym nie jeździł w taką pogodę, w grudniu już nie jeżdżę, ale że jest taka zacna akcja i aura jest sprzyjająca, po prostu jedziemy pomagać rodzinie. No i co? Może Grudniu opowiesz trochę o rodzinie Artura?
O Arturze?
Tak jest.
No, Artur to jest naszym kolegą, nie ze ścisłej może grupy, ale z grupy przyjaciół, często z nami jeździ na rundki, jeździ z nami na różnego rodzaju wyprawy, rozpoczęcie sezonu, zakończenie sezonu, również na imprezy innego rodzaju, tak, różnego rodzaju akcje charytatywne. No i także przeszkalał się również ostatnio z nami na torze w Kownie, pod Kownem, na Litwie, tak, także bardzo fajny człowiek, sympatyczny. Poza tym jeździ na takiej samej maszynie jak ja posiadam, Yamaha FZ1N Naked, tak, 150 koni.
<laughs> Ja od siebie mogę tylko dodać, że poznając rodzinę Artura, dopiero teraz zrozumiałem, dlaczego tak rzadko mógł z nami jeździć. No, czwórka dzieci, samotnie wychowuje, jedno dziecko upośledzone, na co Sebastian jest chory? Dziecięce porażenie mózgowe, o, na dziecięce porażenie mózgowe, więc teraz rozumiem, dlaczego nie miał tego czasu tyle dla nas, dla motocykla, bo tak faktycznie było, że za często z nami nie jeździł, ale na najważniejszych wyjazdach typu motocykle są wszędzie i jakichś innych akcji, które organizowaliśmy, przeważnie był, wspierał nas i te nasze działania, także teraz możemy mu się odwdzięczyć.
Tak,
Jego sytuacja jest trudna. Tak naprawdę, no, może jemu nie jesteśmy w stanie pomóc, ale jesteśmy w stanie pomóc tej jego rodzinie, jego dzieciom. Dzieci w tej chwili mieszkają z babcią i są pod opieką babci. No, w każdym razie dom, w którym mieszkają, jest w kiepskim stanie, natomiast no nie jest to totalna jakaś rudera, żebyście sobie nie myśleli, że Artur nie dbał o to, żeby w tym domu było dobrze. To jest normalna rodzina, co mógł, to po kolei remontował, natomiast no, przydarzył mu się taki wypadek, a nie inny, zachorował i nie może realizować dalej swojego planu. Wiem, że Wiem, że jakieś środki już odkładał na konto, prawda, Grudzień?
Tak, on przede wszystkim rodzinę traktował na pierwszym miejscu. Motocykl to była tak naprawdę pasja i odskocznia. I tak naprawdę on często ryzykował z różnego rodzaju też wyjazdów ze względu na rodzinę. Do końca nie wiedzieliśmy, jaka sytuacja jest u niego. On jednak w tą rodzinę przede wszystkim inwestował, robił co mógł. Remont też u siebie w domu robił jakieś 3 miesiące temu, no ale niestety nie ma hydroizolacji ścian zewnętrznych i tam wychodzą różne rzeczy później wewnątrz domu, tak? Dlatego też tą akcję robimy, zbieramy. Artur odkładał środki, Artur zbierał materiały i też przygotowywał się powoli do tego remontu, bo wiedział, że to jest większy wydatek, tak? Samotny ojciec wychowujący czwórkę dzieci, także świetnie sobie radę dawał. No i od tego roku, od czerwca partnerkę Beatę, jest partnerką Beatą, tak? Także tej Beacie uszczęśliwił całe wakacje, wszystko. I Beata też jemu i zarówno jego rodzinie chce się też odwdzięczyć jak może, dlatego ona też w największym stopniu tutaj działa, takie jest moje zdanie, tak to widzę i ona pomaga jak może, tak? Także te dzieci naprawdę są bardzo dobrze traktowane i tylko się cieszyć, tylko mieć takich rodziców tak naprawdę.
Ja chciałbym dodać tylko od siebie, że Beata to jest jedyna kobieta, którą my znamy w życiu Artura. Jest naprawdę, naprawdę bardzo mocno się do niego związała w tym czasie z nim i z jego rodziną, także chwała jej za to, że podjęła się opieki nad tą jego rodziną, bo tak naprawdę ona tam najwięcej działa, ona to wszystko zaczęła i bardzo dużo już zrobiła, angażując w to innych ludzi, między innymi też nas. No, nas tak naprawdę prosić nie trzeba, tym bardziej, że Artur był człowiekiem z naszego grona. Działamy, no.
No dokładnie, Artur był z naszego grona, Beatę poznaliśmy też na kilku wyjazdach. Beata to w ogóle jest rodzina, można powiedzieć, motocyklowa, tak? Także tam też ludzie jeżdżą na motocyklach, córka jeździ na plecaku ze swoim przyszłym mężem, Beata również jeździ na plecaku, ale zamierza jeździć motocyklem. Ma też gdzieś tam swój motocykl i zamierza też tą pasję wdrożyć w rzeczywistość, tak? Także jak najbardziej fajnie wszystko kręci się wokół motocykli, oby z happy endem tutaj dla Artura, jak i dla jego rodziny, tak?
Tak, teraz jaki mamy generalnie plan działania? W tej chwili zbieramy środki na zakup materiałów, bo no, bez materiałów nic nie ruszymy, więc mamy teraz grudzień, taki okres świąteczny, bardzo trudny zresztą dla każdego, bo każdy jest gdzieś tam zabiegany, ale przede wszystkim do końca roku zbieramy środki na materiały. Firma, w której pracował Artur, ufundowała dla dzieci zimowisko, więc na okres ferii dzieci wyjadą na zimowisko, a w tym czasie my wejdziemy tam ze swoimi możliwościami, wjedzie ekipa budowlana, będziemy też robić co możemy sami. Wiele osób deklarowało pomoc fizyczną w sensie przeprowadzenia odpowiednich działań na budowie, czyli jakieś tam odkopanie fundamentów, remont łazienki, kładzenie kafelek, także to też jest realna, bardzo ważna pomoc. Na pewno pozwoli nam to zaoszczędzić zebrane środki, które będziemy mogli wydać na materiały, żeby to wyremontować. Tych materiałów potrzeba całkiem sporo, tych materiałów trochę potrzeba, jest inspektor nadzoru budowlanego, bardzo porządny człowiek, który też nieodpłatnie wykonał już dużo pracy. To zasługa Beaty, która go zaprosiła do pomocy. Jesteś, coś się rozłączyłeś na chwilę.
Rozłączyłem się, telefon miałem.
Aha, dobra, także on też już zrobił dużo pracy, ale jeszcze czeka też go dużo pracy, dużo pracy jest jeszcze przed nim. W każdym razie już coś tam się dzieje. Musimy określić potrzeby bardzo dokładnie, żeby wiedzieć, co jest potrzebne i jak to zrobić i żeby dobrze rozdysponować tą pomoc, którą mamy od was, od nas i od innych osób. Bo tak jak mówiłem, to nie tylko fundusze, ale też wasze ręce do pracy, które na pewno się przydadzą. Grudniu, powiesz coś jeszcze?
Co jeszcze chciałbyś wiedzieć, bo tutaj telefon miałem, wiem, że na Orlen mam jechać i trochę mnie nie było.
No, opowiedziałem o tym. Opowiedziałem o potrzebach jakby i planie działania na najbliższy czas. Ale mógłbyś coś powiedzieć może o jarmarku, bo ty chyba tam najwięcej ogarniałeś teraz ten.
No, o jarmarku to nie chcę więcej nic mówić, jest to impreza tutaj typowo dla miasta Olsztynek, tak? Dlatego dokładnie Jasełka, jarmark świąteczny w Olsztynku, takie jarmarki tego typu są w większości teraz miast w Polsce przed świętami, także jest bardzo fajny czas, sympatycznie, No i akurat pogoda może nie jest, powiedzmy to świąteczna, ale dla nas motocyklistów akurat jest to cieplej dzisiaj, tak?
Jasełka!
Także tyle fajnie.
No mamy dzisiaj, zaraz zobaczymy, no 9 stopni, więc jak na grudzień, słuchajcie, jest naprawdę ciepło. Trochę mokro, ale jest dosyć ciepło, więc udało nam się też wyjechać na motocyklach. No jakby leżał śnieg, to pewnie nie dalibyśmy rady tego zrobić.
Tak. Także trochę się przyfarciło, ale wolelibyśmy na takie akcje nie jeździć tak naprawdę.
To jest też prawda.
Takich akcji w ogóle nie było. O, ludzie machają z samochodów bardzo fajnie.
<laughs> Bo masz czapeczkę Mikołaja masz, słuchaj.
Także fajnie, fajnie. Mam czapeczkę Mikołajka.
No ja się zastanawiałem, żeby się ubrać Mikołaja strój, ale nie było czasu, kurczę, szybko, szybko.
Tak. Są święta z zapasem, także można trochę umilić i ludziom czas i też być widocznym przede wszystkim na drodze, tak?
Tak, to prawda.
No więc.
Ja chciałbym podziękować w ogóle wszystkim moim widzom, widzom mojego fanpage'a Fabiq Moto. Też dużo działacie, dużo wspieracie. Fajnie, że oglądacie te materiały, które wrzucam i rozpowszechniacie je po sieci. Akcja dzięki temu może być nagłośniona, ta czy inna. Widzieliście bardzo nie tak dawno mieliśmy finał Szlachetnej Paczki, ale to finał finałem, jak samo działanie całej grupy i osób, które nas wspierały, trwało długo, dużo dłużej, dużo wcześniej. No, także Szlachetną Paczkę też już mamy za sobą. Akcja też przeprowadzona bardzo starannie, ze wszystkiego się rozliczyliśmy. Te środki naprawdę trafiają tam, gdzie powinny trafić. Nie jesteśmy grupą jakichś osób, która wrzuca, ani ja nie jestem osobą, która wrzuca materiały typu buda pieska, piesek na łańcuszku i zbieramy na budę dla pieska, ale pieska żadnego nie ma i nikt go nie zna, nikt nie wie, o co chodzi. Także to są u nas tutaj realne, realne sprawy. Trochę wyskoczyliśmy na lepszą drogę i Skulek nam podgonił. A, zjeżdżamy tutaj. Zjeżdżamy na Olsztynek już, dobra.
Tak, ja zaraz Skulka wyprzedzę, bo tak jak mówiłem, musimy zjechać na stację, tak?
To tym zjazdem, no. A tam jeszcze, żeby nie było, czekają pewnie tam na nas motocykliści z Olsztynka.
Tak.
Jest to też fajna, spora grupa osób. Przeżyliśmy też całkiem sporo różnych fajnych przygód i fajnych imprez, ale chłopaki też zawsze byli bardzo pomocni i starają się pomagać w naszym działaniu, my staramy się pomagać w ich działaniu. Teraz wiem, że troszeczkę tam im się Wykruszyło parę osób, no ale nie jest to ważne i tak kiedy potrzeba, to potrafią się zebrać, żeby coś pomóc. Tym bardziej, że to była osoba z ich miasteczka, więc na pewno są jeszcze bardziej emocjonalnie związani z tą osobą i z jej dramatem, jaki się tutaj wydarzył. Będziesz wyprzedzał? Zjechać ci?
Tak.
Dobra, proszę. No i poszedł grudzień. Także jedziemy teraz na stację, gdzie będą czekać, podejrzewam, inni motocykliści właśnie z Olsztynka. Jeszcze o czymś chciałem pogadać i teraz już mi
No można tutaj dodać, że pasja motocyklowa jak najbardziej łączy serca, tak? Motocykliści to nie są dawcy nerek, tylko dawcy uczuć, emocji i tak naprawdę życia, a nie tak jak jest powszechne mniemanie o nich. Także warto też to zmienić i zwrócić na to uwagę. Tak uważam.
Ekstra, ekstra. No dobra, to co, dojeżdżamy na stację, więc na tę chwilę to wszystko. Mam nadzieję, że jeszcze się coś tam nagra na miejscu, na samych jasełkach, także do zobaczenia za chwilę.
Tak, do zobaczenia, cześć.